Kiedy my ostatni raz na światła staliśmy? No nie?
Za 800 metrów na rondzie czwarty zjazd.
W drodze powrotnej do Polski postanowiliśmy coś jeszcze zjeść po stronie niemieckiej. Nawigacja wyprowadziła nas do knajpy, gdzie no niestety było bardzo dużo ludzi i trzeba było dosyć długo czekać na wejście do knajpy. Więc zrezygnowaliśmy z posiłku w Niemczech i ruszyliśmy dalej. Ale nic się nie stało tak naprawdę, bo zwiedziliśmy fajne miasteczko po stronie niemieckiej.
A, jest milion ludzi już w środku czekają.
No właśnie mówię, żeś wybrał najlepszą restaurację we Wiedniu.
Kurwa, tak, taka jaka była.
Co ty dwie dychy,
Co ty dwie dychy, pasza? Idziemy, Jacek. Jest milion osób, będziemy stać godzinę.
A ile mamy do Maka?
Czy wbijamy Grodziec i jedziemy. A jak nie, to w Zamku Grodziec na pewno coś będzie.
Dobra, ja wyłączę.
Dobrze jest jak jest. Fajnymi uliczkami się przejechaliśmy i już. Ops, panie Przemku. Znajdujemy się w Zamku Grodziec.
Jacek się przymierza. Wiadomo, że to jest replika. A do kogo należał ten zamek?
Przyszedł Mariusz.
A wiecie, po czym są te dziury w ogóle?
Cześć Wita.
Czy nie wiecie? Wiecie?
Rusztowanie jakieś?
Po rusztowaniu. Tak rusztowanie robili.